Witam, ja jestem xplay, a to jest piąty odcinek Master Mode'a. Menel stoi na dachu, bo nie ma domu żadnego i w sumie nie wie, gdzie się podziać. A ja powiem wam, że mamy już Terrarię jeden kropka cztery kropka zero kropka trzy, to drugi hotfix do Terrarii i naprawiłem parę bugów, które nie były jakoś bardzo znaczące i chciałem wam pokazać jeszcze coś, co pisali do mnie ludzie, że bestiariusz tutaj, jak wejdziemy w bestiariusz i poszukamy sobie na przykład tavern... Nie, to nie był Tavern Keep, barman. Nie, to nie był barman. Hmm, filterki mamy jeszcze. O, e, unlocks. Uuu, oj, nie wiem, nie wiem. No ale mamy tutaj N P C-ów. O, szynkarz to się nazywa po polsku. Dobra, i wygląda na to, według e, jakby e, biomu, które mają na tle, to te biomy właśnie oni lubią. I taki szynkarz na przykład, on ma Hollow w tle, więc najprawdopodobniej będzie The Hollow lubił. O, w sumie nawet tutaj ma napisane jeszcze Devastator lubi Underground, pielęgniarka lubi Hollow, e, kupiec lubi Surface, Guide lubi Surface. No, czy ktoś tutaj lubi mm, biom Forest? Tak, e, chyba zoologistka lubi Forest, bo Surface to chyba jest Forest po prostu. E, dobra, jaki mam plan na odcinek dzisiaj? Na odcinek na dzisiaj mam plan taki, e, chciałbym połowić troszkę, tak wiecie, troszkę połowić chociażby, e, i pójść po meteoryt, jednak fajnie by było poszukać tego meteorytu. Um, czy mam wziąć od razu po drodze e, przynęty? Chyba nie. Jeśli będę łowił, to będę łowił na oazie, a to mam bliziutko domu, więc tak naprawdę to nie będzie problem. I z góry chciałbym przeprosić za to, że odcinek jest tak późno. E, będzie pewnie koło gdzieś, nie wiem, szesnasta, osiemnasta. Jest to spowodowane tym, że e, troszkę popsuła mi się klawiatura. E, nie jest to do końca fajne, ba, nie jest to w ogóle fajne, no ale cóż, nie przeskoczę tego. Mam nadzieję, że po dobrej stronie jestem, bo jak się okaże, że meteoryt jest po prawej jednak, to będzie słabo. Powiem wam jeszcze, że bardzo bym się nie zdziwił, jakby na tym odcinku przyszła do mnie armia goblinów. O, tutaj się wbijałem do jaskiń i tutaj była e, kolejka i tak dalej. No, było to ciekawe i właśnie <laughs> zdodżowałem po raz kolejny. Jest to satysfakcjonujące, lubię jakby akcesoria, które dają dodge'a. Um, a jeśli chodzi o meteoryt, podobno bomby, dynamity i tak dalej teraz nie mogą go niszczyć. O, tutaj jest, więc faktycznie musimy podejść tutaj i tak wiecie, nawet rzucę skarab bombę, żeby zaprezentować wam to. E, podobno nie działa. O, widzicie? Popsuły się ściany i tak dalej. E, no a sam meteoryt nie. Czy on parzy? Mm, czy ja mam coś na to, żeby nie parzył? On parzy i to mocno. Ała, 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 ała. Dobra, e, no to <laughs> muszę kopać meteoryt jeden po drugim. Wow, czegoś takiego się nie robiło od jeden jeden? Przynajmniej ja nie robiłem czegoś takiego od jeden jeden. Ała, boli. E, dobrze, że mam takie pojedyncze bloki, wiecie, bo jednak to trochę ułatwia sprawę. Mam na czym stanąć, wystarczy, że wykopię sobie jeden meteoryt i e, tak naprawdę jest okej.
Mm, o tak, tutaj na przykład, o widzicie, jakby nie ten bloczek, to e, musiałbym stawiać sam. Dobrze, że coś takiego jest i meteoryty chyba same dropią meteoryt ore, jak e, dobrze pamiętam. Mam taką nadzieję. Dobra, uwaga, tup, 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 tup. Tu stanę. O, jest okej. W sumie mam prawie całe pełne e, H P, całe pełne H P, tak jakoś tak by to wyglądało. E, w sumie mam jeszcze Crimson Secior, oj, i on... <gasps> Ała, te meteoryt główki dały mi damage'a po, po stówce, to bolało. Ale w sumie Dzida nawet się sprawdza na nich, bo Dzida bije przez ścianki. Um, I jeszcze chciałbym zrobić sobie różdżkę, jak wrócę do domu. Chciałbym zrobić różdżkę amberową, bo mam dużo amberów i tych skamielin, ta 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 i tak dalej. Także to mm, byłoby moim celem. Jeszcze celem byłoby wybudowanie domku dla szynkarza, jeśli będę miał czas na to, chociaż e, wiecie, no szynkarz lubi halo i tak dalej, także może być e, różnie z tym. E, Mam nadzieję, że chciałby w ogóle mieszkać u mnie w domu. I fajnie jakby N P C sprzedawali pylony. Podobno e, mam za dużo ich, e, mam, nie wiem, takich, którzy się nie lubią, tylko nie wiem, kogo nie lubi, e, na przykład taki merchant, który lubi e, biom las, a nie chce tego pylonu mi sprzedawać. Fajnie by było jednak, wiecie, ogarniać to. No i fajnie by było zrobić domek, bo też golfistę znalazłem, nie ma to jak otwierać mapkę. No golfistę znalazłem i siedzi tam w tej, o, jak to się nazywa, pustyni podziemnej <laughs> teraz. Także nie wiem naprawdę, co mam robić. I jeszcze, no jak mówiłem, goblinki mogą przyjść. I jeszcze chciałbym zrobić cmentarz, bo cmentarz, e, Arms Dealer na cmentarzu, jak jest, on ma dodatkową broń nową, to był shotgun jakiś chyba. Um, dodali go na jeden cztery, a ja, jako że bardzo lubię shotguny, ogólnie jestem mega fanem broni typu shotgunowych, to ja bym sobie to chętnie ogarnął. Sprawdzę jeszcze, jak wygląda rzucenie normalną bombą. Tak, może, może jednak, może skarab bomby po prostu nie. Nie, to ogólnie bomby. Kurczę, to trochę boli, bo jednak um, to nie było jakieś oszustwo, nie? Nie sądzicie, że jakby mm, kopanie meteorytu bombami po prostu e, ułatwiało sprawę, ale nie było jakieś e, oszukańcze, bo i tak trzeba było dokopywać te meteorytki, te takie pojedyncze ręcznie. Mm, tego jest dużo tutaj, patrzcie, w tym miejscu mniej więcej. Także ja wolałbym, jakby to zostało tak, jak było wcześniej. No a te meteoryt heady biją po stówkę ponad aktualnie. Mam dwadzieścia pięć defa i biją mnie za sto, także mam nadzieję, że nie umrę tutaj. Ale z drugiej strony nie są takie tankowate, mają tylko siedemdziesiąt H P. Idź sobie, o. No, widzicie? One schodzą nawet łatwo w porównaniu do takich, nie wiem, duchów z cmentarza. To naprawdę łatwo zabić jest meteorheady aktualnie. Mam nadzieję, że Nie wiem, jeszcze dadzą kiedyś opcję niszczenia tego eksplozywami, dynamitem i tak dalej. W sumie pierwsza łatka taka bugfixowa do Terrarii była po to, żeby uniemożliwić ludziom niszczenie meteorytu eksplozywsami. Nie chodzi tutaj nawet o dynamit, tylko eksplozywsy te takie, wiecie, jak są w jaskiniach jako pułapki, explosives, no to tym dało się wykopać meteoryt i nawet to musieli wykręcić, chociaż to jest dopiero po Skeletronie. Nie wiem kompletnie po co, nie wiem, jaki jest tego sens. Jest to dziwna zmiana, ale cóż, tak Terraria chce. Teraz e, razem z tym progresem, że trzeba zabić Braina slash Eatera, żeby mieć meteoryt, tak Terraria chce. <laughs> I w sumie kim ja jestem, żeby móc podważać e, nauki wielkiego Redigita. Redigit ogólnie jest dosyć aktywny w internecie. Ostatnio pisał rzeczy w stylu ojojoj, stówka. Nie, nie to pisał, że ojojoj, stówka. Ostatnio pisał rzeczy dość ciekawe w stylu, że na przykład pan młody i panna młoda z Blood Moona to są, nie wiem, dzieci? Nie, to są rodzice Anglera, bo Angler jest dzieckiem, kto um, patrzy uważnie, ten wie, że Angler to jest dzieciak taki i nawet jak się zabi... <clears throat> pozbywa Anglera, to nie ma, że was slain, że został zabity, tylko że uciekł, bo wiecie, jak dzieci się zabija w grach, to muszą być plus osiemnaście, a Terraria to jest family friendly gierka. Przypomnij mi ktoś, jak od kopania meteorytu przeszedłem do mówienia o rodzicach Anglera, bo nie jestem pewien. Tak samo według twórcy gry, według Redigita, um, gracz jest tym złym, bo tak naprawdę to Golem był takim, wiecie, że strzegł Moonlorda, on był tam bogiem słońca jakimś, czy coś takiego. No i generalnie gracz po prostu w poszukiwaniu lutu zabija tego golema i potem kultyści muszą chronić i odpychać tego Moonlorda wielkiego i gracz kultystów też zabija tak se, o, i potem walczy z jeszcze jednym kultystą i generalnie filary też próbują się bronić przed Moonlordem, w sensie świat obronić przed Moonlordem i przed graczem, no i to też jest zabite i w końcu Moonlorda też zabijamy, także wychodzi na to, że świat Terrarii w sumie był dosyć okej, zanim przyszliśmy i tak naprawdę to gracze są tymi złymi, bo wybili ten, wiecie, balans. Ja robiłem nawet film o fabule Terki, jeśli ktoś jest chętny, to zapraszam. O, i postawię sobie sztandar meteoru, może się przydać. Już prawie cały meteor wykopany, wow. Dziwnie się gra ze świadomością, że ten świat byłby lepszy beze mnie. Wyobraźcie sobie, tak nie przychodzi nigdy gracz, tam, nie wiem, golem sobie żyje, golem odpędza Moonlorda. Um, też Redigit pisał, że plantera to jest jakiś bardzo rzadki gatunek roślinki, która W sumie tylko chce sobie żyć i ona nie jest zła ani nic, tylko my niszczymy jej kwiatek, ona chce się, wiecie, tam rozmnażać, bla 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 i niszczymy jej kwiatuszek, a one są rzadkie bardzo i ona się denerwuje przez to. Ale tak naprawdę to my jesteśmy złem tego świata terrariowego i jeśli tak się patrzy na grę, to jest to takie dziwne dosyć, nie? Jakby gra sobie żyje własnym życiem i potem przychodzi taki gracz i niszczy wszystko. Trochę mi się to kojarzy z takim Breaking Bad. Oglądałem ostatnio serial Better Call Saul i Breaking Bad i całe uniwersum jest jakby jedno i dosyć fajnie to funkcjonuje, Better Call Saul, i potem przychodzi sobie taki Walter White z Breaking Bad i niszczy to wszystko. Nie wiem, spoilery do serialu, który ma dwanaście lat, ale cóż, no jest to dziwne oglądanie rzeczy ze świadomością, że potem jest to e, zniszczone wszystko, tym bardziej przez nas, jak w przypadku Terrarii. Dobra, wracam do domu, bo się zagadałem. E, poodkładać rzeczy, poodkładać pochodnie. E, też w tym hotfixie było coś takiego, jakby, że normalne pochodnie... E, motylek. Normalne pochodnie e, dawały jakiś negatywny luck. Jest teraz e, coś takiego jak szczęście. E, do mebli dam pochodnie. O, e, jest teraz coś takiego jak szczęście i ono wpływa na to, jak nam przeciwnicy się respią często i tak dalej. Um, I przestawianie normalnych pochodni w biomach na przykład poza forestem, um, to szczęście nam się zmniejszało i to też dziwne dosyć. Okej, sto trzydzieści siedem będzie na pociski. Oj, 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 dużo tych pocisków mogę. Um, w sumie dokupię czternaście kulek i będę mógł robić sobie e, bulety lepsze. I o co chodziło z tym lakiem? No generalnie o, zmniejsza spawn rate, zmniejsza drop rate nawet ze wszystkiego. O, jak Meteor Secior wygląda? Wydaje mi się, że on był nerfiony. Nie zrobiłem drugiej klaty? Nie, chyba nie. Um, I czy iść na taką na przykład dżunglę w Meteor Secie, czy w Crimson Secie? Chyba w Crimson Secie. Mam Enchanted Sworda. Byłby fajnie. Mm. O, jest nowy dźwięk tego. Uhuhuhuhuhu. Podgłośnię jeszcze muzyczkę, bo podobno jest fajna. O, o, o. Manekin, kobiekin. Jaka jest różnica? Kobiekin to jest kobiecy manekin. To nie mogłoby się to nazywać na przykład manekin kobieta, bo nie ma czegoś takiego jak kobiekin. Chyba, nie wiem, może ja się nie znam po prostu, ale nie wydaje mi się, żeby było. Albo e, manekin zmienić nazwę na mężczyznekin, skoro jest tutaj kobiekin. Kobieta, mężczyzna, kobiekin, mężczyzkin, mężczykin, o. Ja wezmę mężczykina. E, trochę mało drewna mam, ale to też jest kwestia pokopania tylko. Gdzie mógłbym postawić tego manekina, kobiekina? Dobra, tutaj gdzieś. I postawię mu Space Secior, bo myślę, że ładnie wyglądają sety. I mógłbym zrobić Star Canona, w sumie tych gwiazdek mam nawet nie mało, ale i tak to chyba trochę za mało na taką na przykład walkę z bossem by było, więc myślę, że nie. Plan na dzisiaj jest jeszcze taki, żeby pozbierać moje nagrobki z miejsc, w których umierałem i zrobić sobie cmentarz tam, gdzie Arms Dealer, wiecie, ma swoje Leżę na pustyni. I jeszcze golfiście mogę zrobić. E, wait, zobaczmy bestiariusz, gdzie golfista lubi mieszkać, bo gadałem z nim. Tonecat. O, Surface lubi. Jest leniwy. E, Devious? Nie wiem, co to znaczy Devious. I może przynosić prezenty. Hmm... Presents might have once been breathing. Prezenty mogły kiedyś oddychać. To pewnie, nie wiem, czy kotki mogą przynosić myszki do domu albo coś takiego. Byłoby to fajne. I golfer lubi las, także w sumie... E, czy któryś N P C stąd nie lubi? No, e, Painter nie lubił zbytnio. Blok z materiału stałego won. E, Painter nie lubił zbytnio e, biomu leśnego, więc powiedzmy, że będzie teraz na pustyni, będzie na pustynię narzekał. Mi to jakoś nie przeszkadza. Ogólnie nie lubię Paintera, ale trzeba mu przyznać, że ma ładne imiona. Golfer Billy Bones, Billy Bones, jest taka piosenka, tylko że nazywa się e, Billy Bounce. Nie wiem, e, do czego to jest nawiązanie, albo coś, ale wiem, że e, Mikołaj, którego mam płytę, nawet obok siebie, e, wydał piosenkę, co się nazywa Billy Bounce. Może to jest jakaś osoba i właśnie e, golfer nawiązuje do niej. Ej, nie można podmieniać sobie e, tych cegiełek kamiennych, e, znaczy piaskowych. E, może po prostu piasku nie można? Ta, nie można podmieniać piasku. A, frajernia, słabo, słabo. Szkoda trochę, jakby byłoby to e, fajne, ale pewnie to jest, żeby przeciwdziałać, na przykład jakbyśmy chcieli podmienić gdzieś tutaj blok, bo jednak piasek ma swoją, wiecie, fizykę i może spadać. Myślę, że e, to jest jakaś forma przeciwdziałania. Dobra, e, tup, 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 będzie ok. Um, te wszystkie moje domki wyglądają tak kanciaście strasznie. Chciałbym to jakoś poprawić, tylko mm, niezbyt wiem jak. O, kaktusowe rzeczy tutaj postawię. Nie chcę, żeby Painter miał, wiecie, za ładnie. O, tego zetnę jeszcze. Oczywiście drzwi i tak dalej będą z kaktusa, bo nie chcę, żeby Painter się czuł dobrze. Będzie miał e, gdzie siedzieć, e, dokładniej e, gdzie będzie miał siedzieć, oczywiście na kaktuskach. No, tup, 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 tup. I to będzie taki domek, taki, wiecie, półpir-, półpiramidkowy. Ojej, oj. Tu popsułem, postawiłem źle. Powiedzmy, że jakoś to wygląda, podreperuję to jeszcze. Jeśli chodzi o robienie piramid, to zrobiłem coś śmiesznego, kiedy grałem sobie Summonerem na Calamity. To zrobiłem taki domek w kształcie piramidy odwróconej. Brakuje mi tutaj ilu? Albo jednego bloku, albo trzech, coś w tym stylu. No, a, mogę tego dokopać w sumie, bo teraz chyba cegły robiło się przy piecu dopiero. No to, to nie pyknie. Okej, tu, o, o, i drzwiczki, dwie pary. Raz, dwa. Nie wygląda tak źle ten domek. Znaczy, wygląda źle, ale mogło być gorzej. Mm, no i ściany z drewna mogę dać. Już niech wygląda to obleśnie. O, to i tak Painter. Ja nie lubię Paintera, więc będzie miał brzydki dom. Trrr.
Ktoś mnie też pytał w komentarzach, czy idę bardziej pod funkcjonalność, czy pod, e, wiecie, ładne budowle. No to możecie e, wyciągnąć sobie sami wnioski. To mieszkanie jest odpowiednie. Dobra, o, painter, painter, painter. Nie, nie golfer, painter. O, siema. Malarz Rafael, Raffaello. Um, czy teraz będzie na przykład taki merchant sprzedawał pylony? Fajnie by było. O, drumset i drumstick. Jestem ciekaw, co to robi. I ma badum psz, badum psz. Właśnie, jeszcze dzisiaj zupy z królika nie jadłem. Siema, patrz, patrz, patrz co mam, patrz co mam. Am. <laughs> Hehe, frajer. I tu jest króliczek. E, zrobię jakieś sanktuarium dla e, klatek z królikami. A szynkarz, no tak, mm, <laughs> on jest menelem i tak, więc chwilowo może być bezdomny, ale tak e, tylko chwilowo, bo nie mam domku dla niego, no nie wiem co zrobić. E, chyba nie jest za tłoczno, mam taką nadzieję. Mm, może mi powie coś e, taki merchant. Halo merchant? Jak się e, czujesz? O, no, jest za dużo sąsiadów. To mu trochę nie odpowiada. A, takiego guide'a mógłbym gdzieś, wiecie, wywalić. Albo może chodzi o tego po prostu? Może jego jest za dużo? Jak tam ona? Siema, chodź. Happiness. No, trochę um, się źle czuję, kiedy jest dużo ludzi. No, znam to, znam to. No to będę musiał tak naprawdę wywalić parę, parę osób stąd. Takiego na przykład Dewastatora będzie wywalany. I gdzie ja mam jakieś nagrobki? Jeden. Król szlam. Dwa. Niebieski szlam. Dobra, trzy. Zombie! Tym razem to zombie po prostu. Wow. Dziwne, takie prosta śmierć. O, i patrzcie, jak e, niszczymy nagrobki, to się pojawiają duchy. I duchy są trochę trudne, więc jeśli, e, nie wiem, poumiera ktoś dużo na początku gry, e, to potem może być tak naprawdę problem już z tym umieraniem. Jak się zrobi, e, wiecie, cmentarz na spawnie, to respią się zombie non-stop. Tego oczywiście nikt nie chce. A jak chcemy zniszczyć te nagrobki, no to respią się duchy i to też jest bardzo, jakby to powiedzieć, e, niefajne. O, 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 duch, duch. Gonił mnie pewnie za niszczenie grobów. To moje groby. Czy to tak naprawdę jest duch mnie? Skoro on goni mnie za niszczenie grobów, to może to jest mój duch? Mój duch, dobry duch świąt. O, kolejna. O, czerwony szlam. No, kolejny raz szlam. Wow. Mam cztery nagrobki. To jest piąty. O. Będę miał cmentarz na pustyni. Nie wiem, jak się z tym czuć. Może dobrze, może nie. O, o tutaj gdzieś było Crimtane'u dużo, tu, tu, tu mniej więcej. Więc jakbyście pytali, skąd zdobyłem Crimtane? No nie, duch kolejny. Idź sobie. U, Duchy nie istnieją, nie wierzę w ciebie, nie wierzę w ciebie, nie może cię tu być, bo ja nie wierzę, że ty istniejesz. No, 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 no. Dobra, uciekam, uciekam stąd! Cytując e, Stachurskiego, Jacka, uciekam stąd! Dobra, e, tu gdzieś powinien być nagrobek jeszcze. O, jeden jest, dokładnie. Czy one mnie będą gonić na spawn? Chyba nie. E, raczej tutaj nigdzie nie umierałem już, więc nie. I tak słyszałem, że ta mikstura powrotu jest teraz materiałem. Tak, możemy zrobić coś takiego jak Potion of Return z obsydianatek. Obsydian... Nie, jak to się czyta? Obsydianatek. Dobrze przeczytałem. No to robimy z tego Potion of Return. Jakby możemy wrócić sobie na spawn. I jeszcze będziemy mieli jakby portal, żeby wrócić do miejsca, z którego wróciliśmy. Jest to ciekawe co najmniej. Mam sześć nagrobków, chyba powinno wystarczyć. Postawię to, nie wiem, arms dealerowi na dachu. Nie wiem, czy jakiś wpływ mają na przykład słoneczniki na budowę cmentarza, bo tutaj mam słoneczniki, no ale to jest jednak troszkę daleko od miejsca, w którym bym go chciał. No i fajnie by było, no jakby jednak działało tutaj. Tu są dwa groby, tu jest jeden grób, tu jest drugi i tu są dwa groby. O, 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 gra się szara robi. Chyba jestem na cmentarzu. Tak, mam desert pylon, to było wcześniej. Mam coś takiego jak... O, nieświęte strzały sprzedaję na biomie, o, wiecie, o, cmentarnym. A jak tam Painter? On się cieszy tutaj? <laughs> Co mi powie? O, I need to focus on my mural. Dobra, spoko, ale nie jest na tyle szczęśliwy, żeby sprzedawać mi pylon. Sklep. Mm, kupuję quad barrel shotgun. Ile to kosztuje? dwadzieścia dziewięć. No to w sumie nawet taniej chyba, bo... Aha, no to normalnie by kosztowało trzydzieści pięć golda. Nawet lepiej. Mm, I pamiętajcie, tam lata sobie oczko. Pamiętajcie, że jeśli macie jakieś shotguny, ale to ma rozrzut wielki. Ojojoj, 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 to ma ogromny rozrzut. Pamiętajcie, że jeśli używacie shotgunów, to nie bierzcie do tego rzeczy, które przebijają, bo mm, wtedy one jakby mm, nie liczą się, te strzały przebijające. Gra, nie wiem, daje iframe jakieś przeciwnikom, no i nie wygląda to po prostu yy, dobrze, tracicie damage dodatkowy, więc teraz jakbym miał zrobić sobie na przykład meteor shoty, mm, to tego quad barrelka bym nie używał już. No, powiem, że nawet okej, mogło być gorzej z tym celowaniem. Chodź królik, bo... No, mogło być gorzej. Skoro już jestem w takim, a nie innym miejscu, a Dewastator narzeka, że on niezbyt um, lubi być na powierzchni, um, w sumie może nie narzeka, ale ludzie bardziej jakby narzekają na to, że mają sąsiadów. Um, da się na to zaradzić, po prostu wyprowadzę go do podziemi gdzieś, o, gdzieś, nie wiem, w tej okolicy bym mógł zrobić takie, wiecie, miasteczko małe. Może nawet bliżej, zastanowię się jeszcze. Ktoś tam bije kogoś? Chyba zombie umarł. Zobaczymy. O, to zejście tak trochę nie biegnie nigdzie.
Niu. O, teraz było normalne przeskoczenie kamery, a nie takie, e, wiecie, smukłe. Dziwne. Jak tam pielęgniarka się czuje? Chodź, happiness, happiness, happiness. O, bardzo jej się podoba, że jest sama. Dobra. Hop, hop. Nawet okej bije ten shotgun. Tak powiem wam. E, mogło być lepiej, bo jest bardzo niecelny. Patrzcie na ten rozrzut, tak pół, pół, takie oczko. Kiedy ja je trafię w ogóle? No ale zadaje damage'a dużo, jak podejdziemy tak naprawdę blisko, to ładnie możemy wywalić komuś e, <clears throat> bułę. Podoba mi się. Wow, to zablokowało obrażenia od upadku nawet. Pewnie bym się nie zabił ani nic takiego, ale uu, zablokowało, tak to się liczy. W następnym odcinku będę liczył na gobliny i mam jeszcze parę grawitek, więc będziemy zwiedzać wyspy latające. Nie wiem, na ile one się zmieniły w aktualizacji nowej, jeden e, tak zwane cztery, ale chętnie pozwiedzam. E, wiem, że na tym seedzie, tym, tym, tym takim śmiesznym, tym e, zero pięć szesnaście, tam była wyspa latająca e, zimowa i jestem ciekaw, czy one normalnie też są. Fajnie by było znaleźć na przykład. Na biomie grzybkowym chyba nikt się nie czuje zbyt dobrze, więc jeszcze trochę niżej, co najmniej trochę. O, zobaczę od razu, czy taki silt można podmienić. Silt. No, siltu też się nie da, więc to prawdopodobnie o to chodzi. I podobno są króliczki jakieś um, kryształkowe, tylko nie wiem, czy to by się respiło na przykład tylko um, w miejscach, gdzie mamy um, miasteczko. Jeśli tak, to szkoda trochę, ale na przykład na takie potrzeby postaram się zrobić miasteczko. Um, czy tutaj gdzieś dałoby się zrobić jakiś elevatorek? Hmm, może pojadę kolejką do końca i zrobię taki elevator ala w drzewie. Czegoś takiego nie robiłem jeszcze. Mogłoby to być ciekawe. Taki, wiecie, no elevator na końcu drzewa. To wygląda jak nawet ładna jaskinka. Hmm, długa ta kolejka. O, skrzynka wodna, siema. Co tu? Co tu? E, fliperki i samon oka. Dobra, samon oka się przyda. A fliperki tak niezbyt, ale zawsze mogę tutaj wrócić. Już e, zostawiłem sobie. Biom granitowy. O, i life crystal kolejny. Z tymi life crystalami to ja nie mam problemu, ale będzie na lampy, bo to jest master. O, kolejny life crystal. Wow. <gasps> Gobliny, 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 gobliny. Nie, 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 nie. Wiecie co? Myślę, że jednak nie będę budował domu do Dewastatora. Wrócę sobie do domku. Poczekam, aż te gobliny przyjdą yy, i dopiero potem wyjdę ze świata i będziemy bić gobliny w następnym odcinku. No to mamy już plan tak naprawdę. Mm, tych wszystkich materiałów do budowania mi szkoda. Ha, bloki, du, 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 du. Będą goblinki bite. To w sumie nawet lepiej, bo jak będę pod ziemią, to są większe szanse na to, że znajdę goblina niż na powierzchni.
Um, to w sumie idealnie się zazębia, to będę w następnym odcinku budował domek dla Dewastatora i będę szukał goblina. Jak tam samopoczucie? O, nie chcę wybuchnąć dzisiaj, dobra, to chyba okej, znaczy. A ten? Sklep. No, chyba nadal. Jak tam? No, za dużo ludzi. Myślę, że to przez Menela. Ale Menela się wprowadzi tam, gdzie Dewastator jest aktualnie, albo się zrobi jakiś domek taki, wiecie, nadciąga armię goblinów. O, armia goblinów przyszła. No to wiecie, jaki jest plan na następny odcinek, wiecie, jaki jest plan na ten odcinek. Ała, nie chcę umrzeć. Ja byłem xplay. <laughs> Tutaj dzieje się chaos kompletny. Dzięki za oglądanie i tyle. Nie pogłaskam kotka, bo boję się, że umrze. <laughs> Dzięki. Żegnam.